Witaj na kanale Solverize. Rozwiążemy teraz następujące zadanie. Funkcja f określona jest za pomocą poniższej tabelki. Ta tabelka jest tutaj przeze mnie przerysowana. Przedstaw za pomocą tabelki funkcję g, która każdej liczbie w należącej do zbioru wartości funkcji f przyporządkowuje liczbę argumentów, dla których funkcja f przyjmuje wartość w, i jeszcze sporządź wykres funkcji g. Otóż dziedziną funkcji g jest zbiór wartości funkcji f, to znaczy jeżeli funkcja f przyjmuje takie wartości jak minus 2, 0 i 2, no to te liczby będą tutaj należały do dziedziny funkcji g. I teraz tak, wartość funkcji g dla argumentu minus 2 to jest liczba argumentów funkcji f, dla której funkcja f przyjmuje właśnie tą wartość minus 2. Ponieważ minus dwójka pojawia się tutaj w tabelce trzykrotnie, więc są trzy takie argumenty, dla których funkcja f przyjmuje wartość minus 2, no to funkcja g właśnie mierzy liczbę tych argumentów, czyli tutaj będzie po prostu wartość 3, bo mamy trzy argumenty, dla których funkcja f ma wartość minus 2. Teraz dla argumentu 0 jaka będzie wartość funkcji g? Patrzymy tutaj, ile razy funkcja f przyjmuje wartość 0. Przyjmuje dwa razy, to znaczy dla dwóch argumentów, czyli tutaj możemy wpisać, że dla zera funkcja g ma wartość 2. No i jeszcze wartość 2, tutaj funkcja f przyjmuje tylko raz, dlatego napiszemy, że funkcja g dla argumentu 2 ma wartość 1. No i teraz możemy już naszkicować też wykres funkcji g. Wystarczy te punkty przenieść do układów współrzędnych. Minus 2, 3, następnie 0, 2, to będzie tutaj i jeszcze 2, 1. To jest właśnie wykres funkcji g.